Meritum to biuro rachunkowe, które tworzy zespół składający się z 65 osób i obsługuje około 600 klientów. Dewizą firmy są jakość i nowoczesność, dlatego nowości technologiczne spotykają się w niej z dużym zainteresowaniem, wychodzącym poza standardy rynkowe. W Meritum ogromną wagę przywiązuje się do funkcjonalności systemów, a rekomendacje dotyczące ich rozwoju przyjmowane są z zaangażowaniem.
Zapewniamy klientom to, czego oczekują i co ma dla nich wartość, czyli szeroko pojęte doradztwo, konsultacje oraz analizy. Aby zapewnić im usługi na jak najwyższym poziomie, musimy pracować maksymalnie efektywnie, dlatego naszym sprzymierzeńcem jest technologia. Rozwiązanie, które stawia na automatyzację, w tym obsługę księgi przychodów i rozchodów, pozwala nam uwolnić zasoby, dzięki czemu możemy skupić się na innych ważnych dla naszych klientów zadaniach. W Meritum to system Symfonia eBiuro przejęło czynności, które mogą być wykonywane automatycznie i dzięki czemu nasi pracownicy zyskali czas na doradztwo.
Jedną z wiodących branż obsługiwanych przez nas jest e-commerce. Jest to branża wymagająca i potrzebująca wsparcia w wielu aspektach. Zdecydowaliśmy się na rozwiązanie Symfonia eBiuro, ponieważ chcemy być gotowi na pracę w niemalże każdych sytuacjach. Mamy na uwadze także pracujące u nas mamy, które wkładają wiele wysiłku w to, aby móc pracować niezależnie od sytuacji.
Symfonia eBiuro zapewnia dostęp do swoich funkcji poprzez platformę internetową, co jest sporym ułatwieniem. Możemy zalogować się bezpiecznie na komputerze w domu i korzystać z wszystkich funkcji programu. Automatyzacja danych księgowych oraz eliminacja podwójnego wprowadzania danych zmniejsza ryzyko popełnienia błędów księgowych, co przyczynia się do poprawy precyzji i dokładności danych finansowych. Także nasi klienci, którzy otrzymują od nas dostęp do platformy, mogą bezpośrednio w programie przesyłać swoje dokumenty. Nie muszą już ich dostarczać do biura w wersji papierowej. To dla nich spore ułatwienie, zwłaszcza gdy przekonamy ich, jak wiele czasu mogą dzięki temu zaoszczędzić. Bardzo ważny jest wbudowany OCR, który znacznie poprawia szybkość obróbki dokumentów. Moduł integracji OCR pozwala zautomatyzować przesyłanie skanowanych dokumentów, co jest szczególnie istotne przy sporej liczbie pracowników.
Dla pracowników Meritum, a także dla klientów tego biura rachunkowego ogromnym ułatwieniem jest możliwość korzystania z aplikacji mobilnej Symfonia eBiuro. Pozwala ona na maksymalnie szybkie reagowanie i optymalne wykorzystanie czasu. Dodatkowo użytkownicy mają stały dostęp do centrum pomocy oraz wsparcie na czacie.
Już od roku korzystamy z rozwiązania Symfonia eBiuro. Jesteśmy traktowani przez Symfonię jak partner. Mamy swój wkład w rozwój narzędzia i doceniamy, że firma jest otwarta na rekomendacje i sugestie z naszej strony. Przeprowadziliśmy analizę dostępnych rozwiązań na rynku. Nie wskazała ona innego partnera technologicznego, który daje takie możliwości rozwoju i zrozumienia działalności biur rachunkowych w nowoczesnym ujęciu. Opieraliśmy się także na naszym wcześniejszym doświadczeniu pracy z rozwiązaniami Symfonii. Znamy firmę, wiemy, że jest stabilna i gwarantuje bezpieczeństwo na budowanie przyszłości. Stawiamy także na oprogramowanie w chmurze. Rozwiązanie Symfonia eBiuro pozwala na pracę zdalną w 100%, a na tym nam bardzo zależy.
Jesteśmy dostawcą i ekspertem w implementacji systemów ERP dla małych i średnich przedsiębiorstw. Wspólnie z Symfonią odpowiadamy na technologiczne potrzeby biur rachunkowych, rekomendując i wdrażając optymalne dla nich rozwiązania. Jako platynowy partner Symfonii współpracujemy z firmą Meritum już od 5 lat. Ostatnim projektem było wspólne wdrożenie systemu Symfonia eBiuro. Naszą wizją jest dostarczanie innowacyjnych rozwiązań, które wspierają naszych klientów w codziennych operacjach, co umożliwia im efektywne wyniki biznesowe.
Mamy sukces!